Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Madagaskaru 2 i teraz nie wiem, co ja mam zrobić. Strasznie mi prześwietla, nie wiem, czy to nie jest za jasno przypadkiem, ale kto by się tym przejmował? A, te pingwiny, skurwysyńskie, one potrzebują coś złowić.
Ej, to wygląda dziwnie znajomo.
Tak jest. Szeregowy złapie ryby, aby nakarmić wygłodniałe masy. Możesz patrzeć, zejść z drogi lub jedno i drugie.
No muszę, żeby progres zrobić.
Jasne, popatrzę. W końcu należę do tych wygłodniałych mas.
Używaj klawiszy ruchu, by celować. Aby rzucić przynętę, wciśnij skok. Puść go, by wyciągnąć rybę.
Ziomek mu dyktuje...
Zacznijcie od łapania niebieskich ryb.
Ziomek mu dyktuje dokładne klawisze, jakie ma klikać. No szeregowy tam chyba nie ma klawiszy do klikania, z tego co widzę. Ale mogę się mylić.
Dobra robota.
Trochę je słabiej widać.
Wyśmienicie.
Ale szybciej lecą niż w Madagaskarze 1.
Bardzo dobrze.
Super.
Może być. Mam teraz nastrój na zieloną rybę.
Jak może być? Zajebiście mi poszło.
Złapcie ją. Jeszcze tylko kilka.
Co za różnica w zielonej i w czerwonej rybie? Albo w niebieskiej.
Wspaniale.
Rasizm.
Teraz złapcie czerwoną.
RGB, kurwa, wszystko.
Bardzo dobrze.
LGBT.
Spisaliście się na medal.
Idealnie.
Jeszcze jeden kolor, żołnierzu.
Nie, no.
Może zgadniecie?
To ten?
Za późno.
Okej.
Pomarańczowy. Złapcie mi taką właśnie rybę.
To jest zielona. To jest pomarańczowa.
Co to jest? Nie to kazałem złapać.
A tamto już pierdolił i mi nie zaliczył? Czy o co chodzi?
Dobra robota.
Powiedział, że to... Tu pływałem. To one? Tak. Kurwa!
Powiedziałbyś, gdybyś nie odróżniał kolorów, prawda?
No nie odróżniam. <laughs> Mam daltonizm. Ziomek. Kurwa. Bliskie. Tu jest. Dobra, uff. Co, on w ropuchy będziesz zjadał?
Teraz zaczyna się szaleństwo. Łapcie te żaby.
Halo, co? A, dokładnie? Nie.
Jeszcze tylko kilka.
Kurwa, skacze. Z 10 sekund skakało dookoła, ale ci się patrzą, kurwa, tylko. Sam mam harować? Jak zwykle wszystko samemu na głowie trzeba.
Spisaliście się na medal, żołnierzu.
A tu jest ostatnia. A taka szybka. No bo mi się wydaje, że jest szybka. Wydaje mi się. Nie, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że jestem upośledzony. Gdzieś tutaj będzie. O. Poczekamy chwilę. Ej, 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 ej. Niedobrze.
No ty kurwo. No ty kurwo. Z 2, 3. Dobra. Co?
No a teraz skończymy naszą zabawę, szeregowy, łapiąc małpy.
Czemu one się nagle pojawiły? No dobra. Jerzy, to nie moje imię. To nie moje imię. Wiem, że tu jest moje imię. O kurwa. Fikolca zrobiła. No rzucaj tym. A, na predykcie, szmatę. Jachim.
Jeszcze trochę, już jesteśmy.
Tłuska, czy czemu ten Alex nie może ich chwycić po prostu? Brudna małpa. Julian, nie. Na szczęście to koniec.
Pięknie, żołnierzu. To nam powinno wystarczyć na jakiś czas.
To małpy będą jeść?
Demonstracja chyba się podobała, co?
O jebane.
Wróć, kiedy zechcesz. Ale nas już tu nie będzie.
Małpy dostaną ryby, a oni dostają małpy. Michał. Będę łapał te małpy przy okazji, bo trzeba je łapać. Może tu? Nie, tutaj nie. Hopsasa. Kurwa! Nic się nie boi. Dawaj. Dobra, nice. Jak ty się nazywasz, koleżanko? Cyprian. Złapaliśmy cypka. A, tu.
Udało ci się! Mamy wystarczającą ilość małp, by zacząć naprawę. Idź z nimi na miejsce i przypilnuj ich.
O, dobra.
Nie wiem, czy możemy im ufać. To mogą być podstępne małpiatki.
No są brązowe. I są z Afryki. Nie jestem rasistą.
Nie zostałem królem Nowego Jorku stojąc i nic nie robiąc.
Chuj mnie to obchodzi. Czy ja tam widzę pieniądze? Wezmę. A cóż to?
Witaj znowu, staruszku. Wygląda na to, że robotnicy wymyślili dziwną grę losową. Jeśli chcesz zagrać, zapłać jedną monetę.
Grę losową?
Może zdobędziesz główną wygraną? Powodzenia!
Kurwa. Ja jestem dobry w to. Zajebista ta próba. A Enter klikam. Chcę zagrać, ja chcę grać cały czas, do końca. No co Enter, no? Ten musi być Enter, no dobra.
Obawiam się, że maszyna płaci tylko wtedy, gdy masz dwa lub trzy symbole.
Kurwa.
Zagraj jeszcze raz. Na pewno będziesz miał więcej szczęścia.
Jackpota biorę jak z tego, Jackpot Gianta z Total Casino. Okej, dobra.
Ostrzec, że symbol duriana przynosi pecha i oznacza natychmiastową przegraną.
Super. Kocham hazard.
Jej typie, kolego.
A, ta. No to tą babkę chcę 3 razy trafić. To medalion z tej samej wytwórni. Co Madagaskar. To jest kot w butach. On przynosi szczęście. Łapię go w rękę i klikam Enter. Jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz, bo to nie może tak być. Jeszcze przynajmniej raz. Jeszcze trochę. Jeszcze, jeszcze.
Razem bez pieniędzy.
Gold, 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 gold. Come on, come on, come on. Haha. Uwielbiam ten dźwięk. No wiem. Cały czas będę grał. 99% osób kończy przed największą wygraną. Ja nie mam zamiaru kończyć.
Czyżby
Pech mnie dopadł? No, cały czas mnie dopada. W głowę se włożyłem.
Zależy od tego zagrania.
Dawaj, dawaj. No jak już durian, to może szybciej, ja nie mam całego dnia. Ja chcę wygrać i tyle.
Dobra próba, przyznaj.
Kurwa jego mać. Okej, troszeczkę pieniędzy padło.
O co chodzi, staruszku? Trzy mnie.
Na jakieś będzie losowanko.
Faktycznie, gra.
Kolejne. Bardzo dobrze.
O może. Daj mi tą babkę 3 razy. To na środku jest 3 razy. Po lewej i po prawej to samo. I na środku. Bo było na środku, było po prawej. Powinno być teraz po lewej.
Bardzo mi przykro, staruszku.
To nie to.
Brak par oznacza, no, brak par.
Po prawej.
Nie wygrywasz.
Brak par oznacza brak par. Po prawej. Coraz częściej wypada. Mam nadzieję, że już.
Raz, na pewno będziesz miał więcej szczęścia.
Jebane kurwa małpy. Nie mogą wylosować. Zawsze coś. Zamykam oczy. Gówno.
O nie, zapomniałem cię ostrzec, że symbol duriana przynosi pecha i oznacza natychmiastową przegraną.
Duriana to czuć aż tu. Spoko. Ale ja chcę dużo więcej. Spoko. Ale ja chcę jeszcze więcej. Na razie z hazardu jesteśmy na plus. <gasps> Kurwa.
A niech to licho. Muszę przyznać, że znosisz porażki dużo lepiej niż inne małpy. Brawo.
O ty kurwo. Zwyzywa mnie. Durian to śmierdzi na kilometry. Czuć go z Afryki. Aż w Polsce. O mój...
A trzymaj.
Jasny gwint. No dawaj teraz.
Dobrze, staruszku, szczęście.
Ja. No dawaj tą babkę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ta cała fortuna to bardzo kapryśna pani.
A ja już się domyśliłem, które.
I chyba dzisiaj nie jesteś...
Ta? To się przekonamy, kurwa. Kręcę do końca, aż mi się pieniądze skończą. Nie wiem, czy to jest element losowości, czy po prostu po kilku set albo kilkunastu spinach już sama wpada po prostu.
Zapomniałem cię ostrzec, że symbol duriana przynosi pecha i oznacza natychmiastową przegraną.
Trzeci raz mi przypominasz o symbolu duriana. Naprawdę nie musisz po raz kolejny. Doznałem już okrutności tego jakże owocu śmierdzącego. Trzykrotnie. A to, że mnie ostrzegasz, to raczej mi zbytnio nie pomoże, bo i tak to jest element losowy, to czy mi wypadnie, czy nie.
Nieźle, całkiem nieźle, ale jeśli chcesz wyjść stąd bogaty, musisz zagrać jeszcze raz.
Ziomek. Daj mi tą królową. Kurwa, już myślałem. Teraz. Kurwa.
Tylko tak dalej. Wszystko zależy od tego zagrania.
Jasny gwint, ile ja już kręcę tym. Kurwa. To już częściej wylatuje ta pani kapryśna.
Durian nie dwie mapy. O, jać.
Do licha. Spróbuj jeszcze raz. Wcześniej czy później na pewno się uda.
Nie, jeszcze raz będę próbował. No kiedyś na pewno się uda, no. Trzeba dążyć do celu. Systematyczność. Systematyczność jest klucz do zwycięstwa. A ja ciągle pracuję na to, żeby wyleciała mi.
Jest dużo pieniędzy, więc tylko tak dalej.
Proszę.
Lub trzy symbole.
Też się obawiam.
Zagraj jeszcze raz. Na pewno będziesz miał więcej szczęścia.
Tak, dzięki. Rolujesz od 15 minut prawie. Może jak do stówki dobiję. O i na przykład teraz. Bogate kurwa małpy. Nie chcę się podzielić.
Ojej.
Ostrzegasz mnie piąty raz.
Przecież to fortuna.
Dobra, aż 5 monet, człowieku, wiesz ile to jest? Wow. Bank rozbiłem.
Szkoda, tym razem bez pieniędzy.
PKO Bank Polski.
Spróbuj ponownie.
Kurwa. <laughs> Już myślałem, że będzie wylatywać.
Czyżby dopadł cię pech?
No jasne.
Spróbuj jeszcze raz.
Próbuję.
No proszę. Świetnie! Kilka monet już masz. Zatrzymaj je.
Nie, wyrzucę błoto. A czemu pytasz? No to jest tragedia. Już!
Niewiarygodne! Zdobyłeś najwyższą wygraną.
Mamy to! Jackpot Giant!
Wszystkie pieniądze, jakie były w maszynie.
Wszystkie monetki elegancko.
Obawiam się, że to koniec przygody. Wychodzisz stąd obrzydliwie bogaty, przyjacielu.
Patrzcie, 300 kurwa monet. Tak się gra, tak się gra. Tak się gra w gry losowe, tak się gra. Nigdy się nie poddawajcie. Zawsze dążcie do swoich celów. Systematyczność to jest klucz do zwycięstwa. I ciężka praca. 22 minuty. Siema.